Sąd wydał wyrok w sprawie pirackiej jazdy Klaudii El Dursi. Ile wynosi kara? W czerwcu tego roku internet obiegły nagrania pokazujące niebezpieczną jazdę samochodem, za kierownicą którego siedziała Klaudia El Dursi. Modelka, znana z prowadzenia programu Hotel Paradise, poruszała się pasem awaryjnym, łamiąc przepisy drogowe. Pojawiły się pytania o konsekwencje jej zachowania, a teraz poznaliśmy odpowiedź sądu. Brawurowa jazda Klaudii El Dursi. W czerwcu w internecie pojawił się filmik ukazujący niebezpieczną jazdę samochodem należącym do Klaudii El Dursi. Na nagraniu można zobaczyć, jak pojazd z dużą prędkością porusza się pasem awaryjnym. Modelka oficjalnie przyznała się do popełnienia tego wykroczenia, prowadząca Hotel Paradise postanowiła skomentować sprawę na swoich profilach społecznościowych. Klaudia El Dursi opublikowała oficjalne oświadczenie, w którym przyznała się do błędu, wielokrotnie przeprosiła i zadeklarowała, że jest gotowa ponieść wszelkie konsekwencje swojego zachowania. Oczywiście jestem gotowa ponieść konsekwencje prawne swojego zachowania. Nie będę się próbowała tłumaczyć, bo nie ma wytłumaczenia na takie zachowanie. Żaden pośpiech tego nie usprawiedliwia, żadna chęć sprostania tym wszystkim zadaniom dookoła. Jeszcze raz przepraszam, mówiła El Dursi na Instagramie, jest wyrok w sprawie wykroczenia El Dursi. Sprawą celebrytki zajął się Sąd Rejonowy w Pruszkowie. Jak informuje portal Wirtualna Polska, wyrok nakazowy został wydany pod koniec sierpnia i jest już prawomocny. Klaudia El Dursi została uznana za winną wykroczeń opisanych w artykule 92 i 92b, za co otrzymała karę grzywny w wysokości 3000 zł oraz została obciążona kosztami postępowania, które wyniosły 350 zł.